Haha, to tak naprawdę nie był ostatni odcinek, bo kłamałem. Zanim przejdziemy do odcinka właściwego, to jeszcze chciałem powiedzieć, że jak ktoś ma zamiar się przyjebać do mojej fryzury again, to przypominam, że fryzjerzy są zamknięci, zresztą moja fryzjerka wyjechała na urlop, także chuj wam w dupy, nie będę nosił czapki, bo, bo nie jest mi wygodnie wiecznie chodzić w czapce. Także teraz macie pięć minut, żeby sobie kurwa pospierdalać się na dole, a tymczasem zaczynamy. Więc dzisiaj chciałem powiedzieć, że w związku z panującą obecnie na świecie sytuacją w moim życiu zmieniło się w zasadzie totalnie kurwa nic. Ogólnie to wiele ludzi straciło pracę i to jest w sumie przykre, ale dla ludzi pracujących w szeroko pojętym handlu raczej zmieniło się prawie nic. Oprócz tego, że nam takie pleksy przed mordą powiesili swoją drogą, to jest śmieszna sprawa, bo ludzie cię nie słyszą, ty nie słyszysz ludzi, komunikacja jest zajebista. Dzień dobry, poproszę papierosy czerwone, najlepiej długie. Dzień dobry. Co? Pół, pół litra czy zero siedem? Co? Co? Słucham? Co? Co? Jeszcze raz. Papierosy czerwone, poproszę, setki. Jakie bletki? Nie mamy bletek, nie, nie mamy. Co? Nie, czerwone, czerwone, tam, tamte. Co? No i tak to mniej więcej wygląda. Swoją drogą w tych maskach to się też nie da kurwa oddychać. Chuj przez to słychać. No ale ogólnie to nie jest tak źle, chyba że akurat mnie okradają i chcą podpalić stację ze mną w środku. No ale to <laughs> nie zdarza się tak często, tam raz na miesiąc, chyba nie pracuję w aż tak patologicznej dzielnicy. Yy, ale nie będę się powtarzał dwa razy, bo to już mówiłem na Instagramie. Jeżeli jesteście ciekawi dokładnie całej historii, to tutaj jest yy, jakby odnośnik. W opisie będziecie mieli link yy, i tam jest story zapisane pod tytułem Nocna Przygoda, także zapraszam. Ale dzisiaj chciałem się skupić na czymś innym, bo już jakiś czas tam pracuję i zacząłem się zastanawiać, czy to ze mną jest coś nie tak, czy to ludzie są jacyś przyjebani, no bo codziennie spotykamy w chuj ludzi na ulicach, no i oni wydają się normalni, co tylko wchodzą do sklepów, zamieniają się w jakichś zjebów, no bo wyjaśnijcie mi typa, który wchodzi do sklepu, przebiega przez cały sklep bez słowa i wychodzi. No ja mam momentalnie takie... Na bank coś zajebał. No i idę sprawdzić kamery, no i kurwa, y, ku mojemu wielkiemu zdziwieniu Nic nie zajebał, więc po jaką cholerę on tu wszedł w ogóle i nawet by nie zdążył spojrzeć na półki, to było takie tempo, po prostu przeszedł i, i wyszedł. Po jaką cholerę w ogóle? Po co? Ja nie wiem, zacząłem się zastanawiać, czy to nie jest może część jakiegoś większego maratonu. Może on tak naprawdę jakiś checkpoint zaliczał po prostu i trasa prowadziła przez tę stację. Nie mam pojęcia, ale no nie rozumiem, nie rozumiem. Ale nawet nie wiecie, jak niesamowitą frajdę sprawia mi obsługiwanie najwolniejszego człowieka na świecie. Dzień dobry. Będą papierosy. Te niebieskie. Mówię, że okej, nie ma problemu, podaję mu te fajki, mówię, że będzie szesnaście złotych załóżmy, nie? No i wtedy zabawa się zaczyna. Dwa złote. I wtedy zazwyczaj już nie wytrzymuję i mówię mu, no kurwa, szybciej, bo ludzie inni czekają, ja też chcę stąd wyjść zajarać. Bierz pan albo spierdalaj. No tak naprawdę mu tak nie mówię, bo nie mogę, ale tak sobie myślę. Albo kolejna grupa ludzi, pozwoliłem ich sobie nazwać klientami z syndromem Stevie'ego Wondera. Przepraszam, czy macie może jakieś kubki na sprzedaż? Nie! A to, co trzymasz właśnie w ręku, to jest tak naprawdę maszynka do golenia, tylko ją zaprojektowali, żeby wyglądała jak kubek. Ja jestem jeszcze w stanie zrozumieć, jak ktoś przyjdzie do kasy, nie przechodząc przez sklep i po prostu zapyta, czy można u was kupić buty? Nie kurwa, to jest stacja benzynowa, a nie sklep obuwniczy.
Ale jeszcze to rozumiem. Ale jak można pytać, czy mamy na sprzedaż na przykład chipsy, patrząc się kurwa na chipsy z trzech centymetrów odległości, no kurwa jak? Albo ci, co przyszli dzisiaj ewidentnie kogoś podkurwić, bo w sumie obudzili się w takim zajebistym nastroju i sobie pomyśleli, hmm, a pójdę dzisiaj podkurwię jakiegoś kasjera w sklepie. No i trafiło oczywiście na mnie. No i wchodzi sobie taki typek do sklepu i wykonuje taki manewr. Dzień dobry, e, elemy czerwone poproszę. Okej, okej. Kurwa, wyłaź. Proszę bardzo. Pięć paczek. No kurwa! To nie mogłeś powiedzieć od razu, tylko ja się muszę szarpać z tą zjebaną szufladą drugi raz! I on ma wtedy takie... <laughs> A, zaspokoił tego wewnętrznego skurwiela i już może zadowolony ruszyć dalej. Dzień pełen przygód. Kocham to, jak ludzie się na mnie wyżywają. Albo typ, co był tak słaby z matematyki, że jak ma stówę, to w zasadzie nie wie, co może kupić i na ile mu piwerek starczy, więc przychodzi do kasy, kładzie mi baton na ladę i dwa piwa. Ja mu je kasuję, on płaci, wszystko spoko, po czym zostawia to na ladzie i odchodzi, mówi jeszcze momencik, jeszcze momencik. Biegnie na sklep znowu, przynosi kolejne dwa browary, znowu płaci. No to ja mu wydaję resztę, znowu drukuję paragon, wszystko spoko. Ja mu wydaję resztę, on sobie bierze, patrzy, mówi, o kurwa, jeszcze tyle pieniędzy. To ja, pan poczeka jeszcze chwilę. No i zapierdala znowu na sklep. Przychodzi znowu z piwem, jeszcze jakieś cukierki po drodze jebnie, położy, ja mu znowu to kasuję, on znowu płaci, za ten czas się ludzie zbierają. On mówi, jeszcze chwila, bo, bo reszty zostało, to, to ja jeszcze pobiegnę. Ludzie się zbierają w kolejce za nim oczywiście, patrzą się na mnie, bo to jest moja wina, że to tak długo trwa. Cała agresja skupia się o tutaj. Ja już typowi drukuję pięćdziesiąty kurwa paragon, sobie myślę, Boże, idź stąd kurwa, panie, bierz pan to, co masz brać i wypierdalaj. Tak też mu nie mówię, bo nie mogę, ale chciałbym bardzo mocno w tym momencie mu to powiedzieć, no bo z jakiej paki cała agresja tych ludzi, którzy czekają w kolejce za nim, skupia się na mnie, a nie na nim. Przecież to nie jest moja wina, ja nic z tym nie mogę zrobić, muszę być miły mimo wszystko i mówić tak, oczywiście, niech sobie to pan tu pierdolnie i pobiega jeszcze po sklepie w międzyczasie.
Inni ludzie poczekają, bo przecież pan jesteś królem imprezy, prawda? Fajne też jest, jak już po parunastu takich przyjebanych klientach yy, wpadnie taki, no może nie menel, ale taki typowy Polaczek, alkoholik, co on musi sobie codziennie piwko jebnąć. I żeby usprawiedliwić swój alkoholizm, to zawsze sypnie jakimś fajnym żarcikiem. A najlepsze to się zaczęło, jak ten cały wi- wirus się pojawił, bo przychodzi taki już kurwa trzeci raz dzisiaj po kolejne sześć piwerek i po raz trzeci dzisiaj mówi ten sam żart, czyli <laughs> mam nadzieję, że nie pływa, to się utopi. Ha, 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 kurwa. Się uśmiałem tak, że aż normalnie się będę tu turlał całą noc między regałami ze śmiechu. Nie, nieprawdopodobna dawka humoru. Fascynują mnie też ludzie, którzy tak nie do końca wiedzą, gdzie oni przyszli i, i na przykład taka paniunia wpada z paczką jakichś tabletek i mówi: przepraszam pana, ale to bo jakby pan mi tu polecił jakiś zamiennik tych tabletek, tylko że tam pan wie, ja tu mam chyba jakieś chore płuco i tutaj by trzeba było jeszcze ta dawka tutaj tego, tego leku jakby była odpowiednia, bo wie pan, bo ja tutaj mam jeszcze zwyrodnienie stawu biodrowego i, i ten, ja nie wiem, czy to przy mojej cukrzycy można brać i w ogóle także jakby mi pan coś polecił, coś by mi pan polecił, jakiś zamiennik, bo y, coś bym chciała, coś. Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Wie pani co, to y, proszę się tam położyć na kozetce, zaraz przyjdzie ordynator i, i on panią przebada i przepiszemy odpowiednie leki, wystawimy receptę, y, ten i od razu na miejscu już pani może kupić, bo mamy pełen asortyment, także jakby jakieś badania, leki, coś, rentgen, to y, wszystko można u nas zrobić. Tak, tak, proszę, tam zapraszam. Nie, nie rozumiem tego, ale zupełnie bliźniaczą sytuację mamy w momencie, kiedy ludzie przychodzą kupować startery do telefonów różnych sieci i, i po prostu stoi typ i mówi: eee, wie pan co, jakby mi pan powiedział, e, która z tych ofert byłaby najlepsza, bo, bo, bo tam jaki ten kod aktywować, czy to się opłaca, czy tam później ja mogę telewizję na przykład też z tego wziąć ogólnie. I, i ten, i, i jakby tam, no które, które najlepsze, bo to trzeba by tam jaki kod wpisać tam na internet, nie? Bo bym chciał internet też, ale też dzwonienie by się przydało, także tu, tu widzę takie y, są ogólnie, y, to który by pan polecił ogólnie, tak. Ja dokładnie wiem tyle samo, ile przeczytam z tyłu, co jest napisane na tym starterze, ale już się nauczyłem, że dyskusja z takimi ludźmi nie ma totalnie sensu, więc czytam tam i mówię tak, tak.
Tu w chuj internetu jest, powiem panu, no w pizdu. Także, no jak pan tu wpisze ten kod, o co tu, tu z tyłu jest, widzi pan? Takie te gwiazdki, osiemdziesiątki, ósemki i takie inne i na koniec płotek, to... To tak, bierz pan ten i on będzie najlepszy. Nie ma lepszych. Powiem panu i tele... później jak, jak pan to wpiszesz, to jeszcze panu z anteną przyjadą, telewizor zamontują i będzie zajebiście. No, na, tam w gratisie nawet pan będzie miał darmowe pompowanie kół. Także spoko, bierz pan, no, y, oferta w pizdeczkę. Ja naprawdę staram się zrozumieć takich ludzi, ale ciężko. W sumie to powiedzcie mi, jak ja mam się nie wkurwiać w tej pracy. W sensie nie rozumiem, bo to jest dramat jakiś. Ciężko jest mi też zrozumieć ludzi, którzy w biały dzień, kiedy wszystkie sklepy są pootwierane, wbijają na stację benzynową, rzucają mi coś na ladę, ja im to kasuję i oni nagle: co tak drogo? Kurwa, co, co tak drogo? Wy, ojej! Przepraszam pana, ja już zmieniam tę cenę, dobrze? Do, ja tu dla pana zmienię, albo wie pan co, w ogóle niech pan sobie weźmie za darmo, y, ja zapłacę, no przecież nie będzie się pan wykosztowywał na paczkę chipsów, no y, proszę pana. Y, jeszcze może wódeczkę dorzucę do tego, co? Zagrycha jest, w sumie y, to wódeczka też się przyda, czemu nie, przecież żyjemy w Polsce, także co? Może, może ten, to ja zmienię, naprawdę pana przepraszam, ja nie chciałem pana urazić, także ta cena to y, moja wina tylko jest, no, no bardzo pana przepraszam, już tutaj zmienię w systemie. Do Lidla se kurwa jedź, masz kilometr niecały dalej. Nie będziesz mi dupę zawracał, kurwa, samochodem przyjechałeś, kurwa, człowieku, tam za rogiem Lidl jest. Kupuj po tej cenie jaka jest, albo jedź sobie, kurwa, kawałek dalej. Po chuj przyjeżdżasz na stację po chipsy, jak masz sklep obok. No, nawet sobie nie wyobrażacie, ile razy <laughs> chciałbym sobie tak wybuchnąć, ale no nie, niestety te, też mi nie wolno, także dalej muszę być miły i się uśmiechać i mówić, że no przepraszam, no nie moja wina. Po, poproszę kierownika o promocję jakieś coś. No, naprawdę, no taka cena, no. Taka cena. To kurwa trzeba powtarzać tysiąc razy kurwa dziennie. Normalnie radość mnie wtedy rozpiera tak niesamowita, że wy sobie nawet nie wyobrażacie tego, jak ja szczęśliwy jestem w takich momentach. Po prostu po to żyję, żeby służyć ludziom. Właśnie tak. Sytuacje, w których czuję się troszeczkę niezręcznie, bo, bo, bo zdarzają się tacy klienci, którzy po prostu przyjdą i nic nie mówią. W sensie stanie przy kasie i sytuacja wygląda mniej więcej tak.
Prze, przepraszam, w czym mogę pomóc? Nie? Przeszkadzam? To ten. To ja zaczekam. Mhm. Tak, tak. Spoko, spoko. Nie, tu coś, nie? A nie? Dobra, nie, nie. To, to okej. No i ogólnie tak stoimy w ciszy jakieś yy, pięć sześć minut, po czym typ się obraca i wychodzi. Trochę, trochę creepy to jest, nie, nie wiem, o co mu chodzi, ale, ale no, no trochę ten. Dziwna, dziwna sprawa, nie wiem, jakby mi ktoś wyjaśnił, co tacy ludzie chcą i to nie wiem, czy znaleźli mnie w końcu, czy nie? Nie? To nie oni? Mam nadzieję, że nie. Mimo że jest on pełen agresji, to nie jest w sumie tak źle, bo przecież, jak już mówiłem, żyję po to, żeby służyć ludziom, tak jak każdy z nas, który pracuje w podobnym zawodzie i ma styczność z ludźmi. I chciałem też zauważyć, że wcale nie jestem takim złym człowiekiem i nie jestem rasistą, bo tym razem nie wspomniałem o Ukraińcach, którzy kradną kawę, bo po prostu coś ostatnio nie przyjeżdżają. Także chyba się dowiedzieli, że, że wiem i postanowili na chwilę zwinąć interes. A ty, widzu i widzowianko, jeżeli jeszcze nie zawinęłaś swojego interesu, bądź nie zawinąłeś yy, i wciąż pracujesz z ludźmi, to jeżeli masz taką ochotę po obejrzeniu tego filmu, to możesz podzielić się w komentarzach yy, jakby swoimi doznaniami i, i czy może pominąłem jakiś rodzaj klienta, bo u mnie sama patola, także może u was jest coś innego. Yy, także to chyba by było na tyle i, i, i tak, tak, myślę, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, mordeczki, i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już w kolejnym odcinku będzie to ogarnięte i będę wyglądał jak człowiek. Także do zobaczenia. Eluwina. Czy tam coś.